Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robin i tak jak obiecałem, po niedzieli wrzucam wyniki konkursu. Udział wzięło naprawdę wiele osób i ciężko było mi wyłonić zwycięzców, ponieważ wiele komentarzy naprawdę, naprawdę mi zaimponowało, może tak powiem, i naprawdę były super i w ogóle bardzo się cieszę, że tak wiele osób wzięło udział, bo nie spodziewałem się, że aż naprawdę tyle będzie cwaniaków. Komentarzy łącznie udało się tutaj wbić trzysta trzydzieści osiem i czterysta dziewięćdziesiąt dwie łapki w górę aż, czyli naprawdę wielu osobom zależało na tym konkursie, no ale niestety Wygra-, wygrywają ci, którzy wygrywają. Niestety no nie starczy mi nagród dla wszystkich. Bardzo bym chętnie rozdał tylko co bym miał i mógł, ale na pewno to nie jedyny konkurs u mnie na kanale i myślę, że jeszcze Genesis tutaj podeślę co nieco dla was na pewno. No taki konkurs, konkursik miał być w sumie mały, no bo tak naprawdę do wygrania tyle co nic prawie, że, a naprawdę wiele osób było chętnych, no i z, pewnie wielu z was będzie zawiedzionych wynikami i będzie smutno wam. Ale postanowiłem, że wybry-, wybiorę dwa, dwa, bo stwierdziłem, że zrobię podwójne pierwsze miejsce i wybrałem dwie osoby, które naprawdę postarały się w swoim komentarzu i, i myślę, że zasługują najbardziej na ten sprzęt, chociaż myślę, że każdy z was zasługuje porówno na, na tą mychę i podkładkę. Ale tak stwierdziłem, że właśnie wybiorę dwie osoby. Screen na końcu będzie, kto wygrał. Osoby, które już wygrały, z-, zostały poinformowane o tym, że im się udało. Do tego właśnie, tak jak mówiłem, zrobiłem dwie pierwsze, dwa pierwsze miejsca, a te podkładki gumiane, te gumia-, gumiaczki, które mówiłem, również zostaną wysłane, ale tutaj już ten, to już będzie tak, wiecie, po prostu dla ludzi, którzy, dla komentarzy, które mi się spodobały i, i, i są tak jakby poza konkursem, no nie? Czyli tutaj, tak jak mówię, zamiast zrobić pierwsze i drugie miejsce, zrobiłem dwa pierwsze miejsca i właśnie jako nagrodę pocieszenia wyślę gumiaczki i wszystkie osoby zostały na pewno już poinformowane i wrzucam wam zwycięskie po prostu komentarze, dwa, które według mnie zasłużyły na nagrodę. Oczywiście wszystkie, tak jak mówię, zasługują. Wiem, że na pewno wielu ludziom się nie spodoba wynik e, i tak dalej, ale e, no, po, po, patrzy, po przeczytaniu i po właśnie jeszcze zobaczyłem, że te komentarze, tak ktoś pisał na przykład, że ja ten komentarz, mimo że biorę udział w konkursie, powinien wygrać, bo jednak naprawdę ten koleś widać, że zasłużył, albo o, ten komentarz jest naprawdę spoko, Robin i tak dalej, powinien sprawdzić, czy rzeczywiście jest spoko. Oczywiście sprawdziłem każdy komentarz, naprawdę siedziałem <laughs> długo, już jest dosyć późno, też może widać moje zmęczenie lub nie, ale siedziałem naprawdę z dwie godziny chyba co najmniej, przeglądając wszystkie, wszystkie komentarze. Niektóre były naprawdę takie, takie, ojej, chwytające za serce i takie fajne, ale niestety wygrać może, wygrać mogą w tym wypadku dwie osoby, chociaż tak naprawdę jak mówię, chciałbym, żeby wygrał każdy z was i żeby każdy mógł się cieszyć z tego sprzętu, ale pamiętajcie, to nie jedyny konkurs, na pewno jeszcze będą konkursy, na pewno będzie warto się starać. Oczywiście jeśli chcecie brać udział w konkursach trochę częściej, zapraszam na mojego hitboxa, bo tam często, gdy mam coś do rozlosowania, robię po prostu konkurs już na streamie i jest do wygrania. Ostatnio ktoś wygrał konto Steam z Gothiciem, Hotline Miami, Deforestem i innymi jakimiś gierami naprawdę, więc konto na wypasie. E, jakieś klucze do gier też często lecą e, i tak dalej, więc jeśli chcecie brać udział częściej u mnie w konkursach, to wbijajcie na Hitboxa. No a tutaj zwycięskie dwa szkrinki zobaczycie na końcu. E, właśnie tak jak mówię, osoby już zostały poinformowane i tyle, koniec konkursu. Co do recenzji słuchawek, ona się na pewno pojawi, jak tylko znajdę chwilę czasu, bo ostatnio nie mam w ogóle nawet czasu, żeby siedzieć i grać, a co dopiero nagrywać i montować jakieś cuda. Więc naprawdę, jak tylko znajdę chwilę, to obiecuję, że i odcineczki się pojawią na pewno, i, i właśnie recenzja słuchaweczek i wszystko. No bo ciężko mi znaleźć chwilę dosłownie wolnego. Mam nadzieję, że jutro, bo jutro może jak dobrze pójdzie, to znajdę chwilę, żeby ponagrywać i, i, i będzie co nieco na kanał. Ale dobrze, dobrze, więc trzymajcie się na razie, mówi Robinskateboard, mam nadzieję, że ten konkursik wam się spodobał. Chociaż wiem, że na pewno wielu z was jest zasmuconych, że nie wygrali, no ale cóż, tak, takie jest życie, nie mogą wszyscy wygrać, więc mam nadzieję, że nie będziecie hejtować za mocno tych wyników e, i że ten filmik nie będzie zjedzony na całego. No i tyle. Dobra, więc trzymajcie się, na razie i do usłyszenia. Cześć!